Dobra, zmierzymy sobie pomiarka. Pomiarka. A nie gadaj, że oryginał. Serwisy mówią, że oryginał. sto trzydzieści. Stóweczka, oryginał. dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt, stówka. dziewięćdziesiąt. osiemdziesiąt. dziewięćdziesiąt. Stówka. dziewięćdziesiąt, daszek bardzo bite. osiemdziesiąt, stuwa. Chłodzenie bezkluczykowe, stuwa. dziewięćdziesiąt, tarcza przyjemna. Gdzieś przez krzaki przejechał, kurde, delikatnie, bo a z pazurami ktoś tu otwierał ostro. osiemdziesiąt. Plastik. sześćdziesiąt, daszek w kilku miejscach. sześćdziesiąt, sto dziesięć, dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt, oryginał, oryginał, ładnie, czysto, elegancko, sześćdziesiąt. Wchodzę do chłodnego, bo zawsze to chłodniej. Opa, opa, opa. Zobaczmy jeszcze. Klapą niewalnego tworzę. Czy tu ma ustawki porobione na jakieś... na maksa. Klapa się zacina. No, dlatego jest tanio, no. Dlatego jest tanio za dziewiętnasty rok. O kurde! Plus jakieś bajery.
Tu jest jakieś bajery. Motor niemyty jak lubię. Serwis dwudziesty trzeci rok. Wedle serwisu z A S O. Tu jakaś ryska po wężu od tankowania do spolerowania, drobiazg. Ostrzeżenie przed zderzeniem. Asystent pasa. Radar. No i tyle, dzwonimy do widza. Dobra, temacik ogarnięty wzorowo. Wszystko się wyjaśniło, lecimy dalej. Idę tylko sobie znanym skrótem. Obok znanej wszystkim. Chcecie mieć taki... Chcecie mieć taki próg w domu? No właśnie. Przeskok, podskok, wyskok, odskok. Już sto dwadzieścia trzy. Wyrwanym wydechem. Wszystkim znana Dacia. Pogoda jest cudowna. Cudowna jak woda w Licheniu. Tarcza niezła. Rok osiemnasty. Automat. Sama parkuje. Kamera, klapa wgnieciona. Dobra, szukamy czegoś ciekawego, co może zainteresować yy, zainteresować pana szanownego. Że mam jeszcze trzy godzinki z zapasu czasu, to Morgen, guten Morgen. Kaufen, kaufen. Można by z tego ładny utwór ułożyć muzyczny. E, tu budki już pootwierane. Już po dziesiątej. Już jest po dziesiątej. Seacik ładny w eferze. Piękne rzeczy, piękne rzeczy. Tych furek zawsze były ceny. Na przykład pięćdziesiąt trzy. Na tej polifciok Sports. Hybryda mówią. Cztery dychy przebiegu. Auć. I sedan.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.